Hej, witajcie drodzy widzowie, Arykot dwieście sześćdziesiąt pięć, kłaniam się nisko, zapraszam was na karierę menedżerską Arkadiusza Kotnowskiego Realu Madryt. Sezon pierwszy, bez zbędnego przedłużania, przejdźmy sobie do spotkania. Dzisiaj mecz w ramach La Ligi Santander. Real Madryt kontra Osasuna, bez zbędnego przedłużania. Przejdźmy sobie do spotkania. <clears throat> Dobra. Zaczynamy spotkanie.
Mbappé wywołuje duże zainteresowanie. Na starcie sezonu strzela kiedy chce. Niedługo transmisja. Z madryckiego Estadio Santiago Bernabeu witamy Państwa przed telewizorami. Już za chwilę rozpocznie się transmisja meczu, na który wielu kibiców czeka z niepokojem. A przy mikrofonach czekają już Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Już za chwilę emocje związane z meczem w La Liga. Real Madryt zmierzy się z Osasuną.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
Uwagę mediów przed meczem skupił na sobie Kylian Mbappé. To od jego dyspozycji zależeć może wynik spotkania.
Stawiam, że dziś znów pokaże wielką formę. Z taką grą ma szansę pobić rekord zdobytych bramek. Obrońcy rywala muszą dziś wspiąć się na wyżyny umiejętności, by go zatrzymać.
Realizator pokazuje nam teraz wyjściową jedenastkę Realu Madryt na ten mecz. Między słupkami Thibaut Courtois. Dalej w obronie Dani Carvajal wystąpi razem z Ferlandem Mendy na bokach. Luka Modric oraz Casemiro zagrają na środku pomocy. W linii napadu wystąpi dziś Karim Benzema. Oto jakim składem wyjdzie Osasuna Pampeluna. Zagrają najpewniej tradycyjnym jeden cztery pięć jeden.
Kiedyś gra jednym napastnikiem uchodziła za synonim zachowawczości, ale przy dzisiejszej błyskawicznej tranzycji z obrony do ataku i łatwości obrońców we włączaniu się do ofensywy, nie zdziwię się, jeśli pokuszą się nie tylko o zdominowanie środka pola, ale i szybką grę skrzydłami.
No to zaczynamy imprezę.
Rusza więc pierwsza połowa.
A ty dziadu.
Piłka przejęta. Bezpardonowo teraz przejmuje piłkę. W takim miejscu mogą zaatakować. Hazard nie może spudłować. Piłka znajduje teraz Benzemę. Kylian Mbappé! Ależ teraz interwencja bramkarza.
Bardzo groźnie to wyglądało. Koledzy z obrony na pewno będą mu wdzięczni.
Nic z tego. Oddalają teraz zagrożenie.
Halo! Kuźwa, weź.
Dobry odbiór, ale po nim będzie rzut rożny.
Gdzie Mbappé jest? Tutaj, dobra. Staramy się dośrodkować na niego. Przejąć.
Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Hej! Znowu.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
Szlak! Oj, ty dziadu.
Do podania dochodzi Benzema. Tak!
Mamy bramkę!
No naprawdę, ten wolej zasługuje na brawa.
Zobaczmy raz jeszcze, jak tutaj padła bramka. Kluczowy był brak zdecydowania przy wybiciu piłki. Skoro już zawodnik decyduje się ją wykopać, to powinien posłać ją daleko, tam gdzie nie ma żadnego z rywali. Tym razem przeciwnicy skwapliwie skorzystali z prezentu.
Jest.
Królewscy na prowadzeniu, rywale w bardzo trudnej sytuacji.
Pff. Było do przewidzenia. O kurwa.
Moncayola. Rozwija się akcja, bramka już blisko. Ciekawe, jak rozwiążą ten atak. Robią naprawdę sporo, żeby wyrównać. To nie była może stuprocentowa okazja, ale z pewnością widzieliśmy zupełnie przyzwoitą próbę.
Rzeczywiście niewiele zabrakło.
Szlak, przepraszam was bardzo.
No ale odnowił. Drużyna przeciwna wznowi wrzutem z autu.
Ja no.
Ruben Garcia. Mocne było to uderzenie, ale widzieliśmy, zupełnie niecelne.
Warto próbować, Tomku, ale próbować trzeba z głową, to nie mogło wpaść.
Udane wejście w przeciwnika. Ładny dribbling, zawodnik idzie dalej. Courtois pokazał teraz najwyższą klasę. Kroos mija linię obrony tym podaniem. Poszedł do tej piłki, będzie groźnie.
Szlak.
Ależ tu było niebezpiecznie. Sytuacja jeden na jednego z bramkarzem. Nie przynosi owoców w postaci bramki. Niezwykłe. Ruben Garcia. Nici z tej akcji. Out dla drużyny przeciwnej. Mądrze piłka wycofana ze skrzydła, ale strzał zablokowany. Uderza na bramkę. Niewiele brakowało, ale wystarczyło, żeby spokojnie odprowadzić piłkę wzrokiem.
Tak, to bramkarskie abecadło. Zawsze trzeba dokładnie wiedzieć, gdzie jest bramka. Brawa za opanowanie.
Oglądamy teraz Kyliana Mbappé w najlepszym możliwym wydaniu. Mbappé może być niebezpiecznie. I znowu gol dla Realu. Rozachocili się królewscy, prowadzą dwiema bramkami.
No to mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę, a Mbappé wpakował piłkę do siatki z najbliższej odległości.
No to mamy dwa do zera. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Nie ma dużo miejsca, szuka szansy. Jak to możliwe? Kończy się niegroźnym strzałem, piłka w rękach bramkarza.
Dobrze zbudowali tę akcję, stworzyli świetną okazję, ale uderzenie pozostawiło wiele do życzenia.
Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. I czy będzie gol? Oj, mogą tego pudła potem żałować.
To nie koniec meczu, ale z taką skutecznością nie będzie im łatwo odrobić dwubramkowej straty.
Doskonale odebrał teraz piłkę rywalowi.
Tak, doskonale, wjechał mi w nogi, no. I oczywiście bramkarz, yy, sędzia, przepraszam.
Rozejrzał się, może dośrodkowywać.
Sędzia stał.
Inteligentnie w obronie teraz. Znowu zdołali przechwycić piłkę.
I po co, nie?
Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta.
Sędzia stał.
Teraz stworzył sobie szansę, uwaga!
Benzema! Co za obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja, co tam się stało?
Mamy gwizdek kończący pierwsze czterdzieści pięć minut meczu. Na tę chwilę prowadzi Real Madryt.
Ależ to było czterdzieści pięć minut w ich wykonaniu.
Znowu się wyładowało.
Wiadomo, że mają najlepszą w tym momencie defensywę w lidze, ale zanosi się, że dzisiejsze spotkanie wygrają, zwłaszcza dzięki ofensywie.
Ja pier... No oczywiście. Przepraszam was bardzo, muszę podładować powerbanka, bo się wyładował. Tam. A ja mam pomysł. Tego w takim razie. Załadowany. Full, dobra. Dobra, full jest. Full. Dobra, nie może. Dobra. Jest full, podładowany. Powerbank to inaczej i gramy. Dobra.
To właśnie dzięki kreatywności.
Dobra, robimy zmiany. Za Krosa wejdzie Camavinga. Eduś. Sorry, musisz wejść. Ta, tylko jedną zmianę przeprowadzę.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Ależ teraz okazja! To była całkiem niezła
Dobra. Rüdiger też e, mi się już chłopie nie podobasz. E, więc dobra, drugą zmianę.
próba w dogodnej sytuacji, a jednak nie udało się.
Bardzo mocny strzał, szkoda tylko, że nieprecyzyjny.
Zmiana w zespole Realu.
Camavinga z piłką.
Halo?
I akcja zastopowana.
No nie, no sędzia to jest normalnie, hiszpańscy sędziowie to są masakra i plaga normalnie egipska.
Już w tej chwili chcielibyśmy Państwa zaprosić na inne spotkanie z hiszpańskiej La Liga Santander. Real Madryt zmierzy się z Elche.
Spodziewam się tutaj bardzo dobrego meczu. Jestem przekonany, że obie drużyny powalczą o wygraną. Z pewnością je na to stać.
No nie, nie potrafili utrzymać się przy piłce. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Wciąż jest groźnie. Tak! Zdobywa drugą bramkę w dzisiejszym meczu. Znakomita dyspozycja strzelecka. Nic dziwnego, że wielce uradowanie prezentuje nam teraz swoją cieszynkę.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieku w obronie. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości. Trudno się
W samo okno, dziękuję bardzo, tyle w temacie.
W tej chwili wynik brzmi trzy zero.
Halo? No w końcu!
Real Madryt dostaje rzut wolny.
Przypom... Przypomniał sobie, do czego służy gwizdek.
Sędzia teraz wyraźnie pokazuje, że kolejne tego typu zagranie skończy się kartką. Na razie jeszcze bez większych konsekwencji.
Tak, chyba dobra decyzja, żeby trochę przyhamować zapędy obu drużyn.
Wywierana teraz presja. Ależ przechwyt prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. Czy zdoła strzelić? Nadal coś z tego może być. Świetnie teraz wyjaśnił sytuację obrońca. Zanosiło się na to, że będzie groźnie. Casemiro ciągle ma piłkę. Może tu zagrozić. Gol! To co ja mam Państwu powiedzieć? Uwielbiam takie bramki. To samo chyba powiedzą kibice, którzy teraz wiwatują na cześć strzelca.
Teraz możemy zobaczyć to wszystko na powtórkach. Warto też zapytać, co się stało z linią obrony, że pozwoliła na taki kapitalny ruch, biegając naprzód przy zdobyciu tej bramki.
Co się stało z wami?
Brawo!
I po tej bramce jest cztery zero. Utrzymuje się przy piłce, przy wierności rywali. Udane wejście, akcja przerwana.
A ty, dziadu.
No i po zagrożeniu, dobry odbiór.
To myślicie, że co? Dobra, nie, nie. cztery zero jestem wynikiem.
Zdobywa teraz piłkę dla swojej drużyny.
Carvajal.
Carvajal świetnie wymierzył to podanie.
Mbappé, Mbappé, Mbappé.
Uwaga, Mbappé dogrywa do piłki.
I lobik na bramkarzu, nie masz szans.
Dalej, naprawdę nie mają litości. Znowu bramka. Podwyższają prowadzenie. Deklasacja.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. A Mbappé z takiej odległości nie zwykł się mylić. Bramkarz miał tu niewiele do powiedzenia. Menedżer przeszczęśliwy i nie dziwię się dziś, czego się nie dotkną, zamieniają w złoto.
Zdecydowane jest to prowadzenie i raczej zupełnie niezagrożone, bo to już końcówka spotkania. Zdecydowanie, ale czysto.
Mhm.
Przypominamy, że już niebawem kolejne piłkarskie emocje tylko u nas. Zapraszamy serdecznie.
Nie wiem jak państwo, ale ja... Ale musimy na chwilę przerwać.
Hehehe, <laughs> nie.
To zrobił!
O!
Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz na krótko czapnął.
O, niewidoczny i ściąga go.
Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko.
Plep.
Wrzutka z rogu nieudana, wprost do bramkarza. Czy Benzema wykorzysta wolne miejsce na boku? Benzema, czy zdoła to strzelić?
Pip, pip.
Gol! Ależ skuteczność prezentuje w tym meczu!
Hat-trick to zawsze wyjątkowe osiągnięcie. Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika.
Dobra, ee, Benzemie damy odpocząć. Rodrygo, Asensio niech wejdzie, o właśnie. I Mbappe przesuniemy na, na środek.
Bramkarz mógł się tutaj zachować lepiej. Piłka wpadła przy krótkim słupku.
Nini.
O, ten mecz jest zupełnie bez historii. Na boisko wyszła jedna drużyna, a druga na stadion na razie nie dojechała. I próba strzału. Bez najmniejszych problemów teraz Courtois. I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Zapowiadało się nieźle, ale powstrzymany ten kontratak.
Podanie zatrzymane przez Dawida Alabę. Dobrze to przeczytał. Czy będzie z tego bramka? Odprowadza tylko piłkę wzrokiem.
Nichu.
Nie było potrzeby interweniować.
Procentuje bramkarskie doświadczenie. Ktoś inny pewnie by się rzucał, tracił energię.
Bardzo dobry, techniczny strzał. Ale jeszcze lepsza była obrona.
Bramkarz wiedział, czym to pachnie i nie dał się ośmieszyć rywalowi.
Jest potwierdzenie.
Courtois, to prawdziwy kot teraz.
Tylko dwie minuty doliczone do regulaminowego czasu gry.
Przez dwie minuty to można dużo zrobić.
Błąd teraz Modricza.
I dziękuję bardzo.
Spotkanie dobiega końca. Real zdobywa dzisiaj komplet oczek.
Zaraz słyszymy się w wywiadzie pomeczowym, a e, za mecz wam bardzo dziękuję.
Tak, pokazali już, że kiedy są w formie, to nikt nie ma tutaj nic do powiedzenia.
Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale, łapek w górę, komentarzy.
Zasłużone, wysokie zwycięstwo.
Słyszymy się jutro. Cześć, do jutra, pa. Zaraz wywiad pomeczowy.
Karim Benzema był dzisiaj.
Także nie zapomnijcie właśnie te, tego, co powiedziałem, zostawić subskrypcji na kanale z dzwoneczkiem, łapek w górę, komentarzy i do jutra. Trzymajcie się. Cześć, pa, ale wywiad pomeczowy musimy odbębnić jeszcze. Będzie? Czy nie będzie? Będzie, no.
En primer lugar, muchas gracias por dedicar parte de su tiempo a contestar estas preguntas.
Zniżę trochę, żebyście widzieli wszystko. Co powie o jaki dał dziś Benzema. Olśniewający występ. Jak długo może to potrwać? Cały sezon. Pyk. Mm.
Gracias otra vez.